Cześć, tutaj Róża z bloga ciastkożercy kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić dość nietypowe, a przy tym naprawdę pyszne ciasto. Nie ma w nim ani mąki, ani mleka, a główny składnik to fasola. Ciekawe? Zapraszam na brownie z czerwonej fasoli. Do zrobienia brownie z fasoli będziemy potrzebować trzy duże jajka, jedną trzecią szklanki oleju, dwie puszki czerwonej fasoli, to około pięćset gramów po odsączeniu zalewy, jedną tabliczkę ciemnej czekolady, jedną czwartą szklanki brązowego cukru, jednego dojrzałego banana, trzy łyżki ciemnego kakao, jedną łyżeczkę sody oczyszczonej i garść ulubionych bakali. U mnie to migdały. Ciasto będę piekła w niewielkim naczyniu żaroodpornym o wymiarach trzydzieści dwa na dwadzieścia centymetrów. Możecie upiec też je w dowolnej blaszce. Spód dobrze jest wyłożyć sobie wcześniej papierem do pieczenia. Robienie ciasta zaczynamy od rozpuszczenia czekolady. Można zrobić to w kąpieli wodnej lub w mikrofalówce. Teraz odstawię ją sobie do przestudzenia. Pora na fasolkę. Po dokładnym odsączeniu z zalewy, ym, należy ją zmiksować. Ja będę robić to ręcznym blenderem, ale można użyć też do tego stojącego robota kuchennego. Tak powinna wyglądać zmiksowana fasolka. Teraz będę dodawać kolejno następne składniki: banana, olej i jajka. Całość jeszcze raz zmiksujemy. Moja masa jest już jednolita, pora na przestudzoną czekoladę. Jeśli lubicie ciasta czekoladowe, nie tylko takie z fasoli, zapraszam Was na mojego bloga, znajdziecie tam przepis na klasyczne brownie. Na samym końcu dodam suche składniki, czyli kakao, cukier i sodę oczyszczoną. Tak powinna wyglądać gotowa masa. Ma jednolitą konsystencję i już wygląda jak nieupieczone ciasto czekoladowe. Ostatni składnik, jaki nam został, to posiekane migdały. Można dodać inne bakalie, na przykład rodzynki. Ciasto przelewamy do przygotowanej wcześniej foremki. Pieczemy je w piekarniku rozgrzanym na sto osiemdziesiąt stopni góra i dół bez termoobiegu przez około pięćdziesiąt minut do jednej godziny. Wierzch ciasta wyrównujemy silikonową szpatułką. Takie szpatułki i inne akcesoria cukiernicze znajdziecie w moim sklepie. Link zostawiam pod filmem.
Moje ciasto spędziło w piekarniku pięćdziesiąt minut. Myślę, że to już jest dobry pomysł, żeby sprawdzić, czy się upiekło. Wygląda dobrze. Sprawdzę jeszcze patyczkiem, czy w środku nie ma surowego ciasta. Jest w porządku. Teraz przełożę je sobie na kratkę i ozdobię czekoladą. Do polania ciasta można wykorzystać również masło orzechowe albo posypać je po prostu cukrem pudrem. Brownie najłatwiej pokroić, kiedy jest zupełnie zimne. Ja zamierzam włożyć je teraz do lodówki na przynajmniej godzinę, ale jeśli macie tyle czasu, zostawcie je w lodówce na całą noc. Kiedy będzie już przestudzone, pokroję je i pokażę Wam, jak wygląda w środku. Zobaczcie, tak ciasto wygląda po przekrojeniu. Jest aromatyczne, wilgotne i mocno czekoladowe. Do jego przygotowania nie użyłam ani mąki, ani mleka, dlatego myślę, że to fajna opcja, jeśli ktoś z różnych powodów nie może jeść tych składników. Gdybyście sami piekli takie ciasto, pochwalcie się koniecznie, jak wyszło tutaj w komentarzach pod filmem lub w komentarzach na blogu. Za komentarze ze zdjęciami można zgarnąć nagrody. Lista aktualnych konkursów podepnę w opisie pod filmem. Będzie mi bardzo miło, jeśli dacie mi znać w komentarzach pod filmem, co jeszcze chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!